To samo się włączy.
Ciągle. To będzie dwadzieścia filmów wtedy.
Tylko są trzy.
No.
To jest trzeci. Dobra.
Bierzemy przyprawę grill klasyczny, prymat. Robimy apcia rapcia, apcia rapcia, apcia rapcia. Chowamy.
Jak mama to zobaczy, to mama...
Bierzemy paprykę słodką.
Pokaż wujek.
Papryka słodka Prymatu, maj, yy, Magda Gessler.
Winiar, winiar.
Poszło. A co? Tak. Co to za kolejne? Schowaj przyprawy, przydaj się do czegoś. I teraz. Wujek miał taki plan. Ja nie wiem, czy on wyjdzie.
Rzucam tak po prostu.
No nie po prostu.
Wujek, jesteś pewny?
Zawsze i wszędzie. A nie o to chodzi.
Widzowie, wy to widzicie?
Co ty się innych pytasz?
Podam to na YouTube.
Sru, srutuba. Patrz, patrz i podziwiaj.
Kochana Laura, nie zjadaj składników.
Gnoju.
Ała! Jak to piękno wygląda.
A jak się fajnie ta, ta sałatka przemaszerowała. Przesuń się.
Test.
Uuu. Co ty robisz?
Test.
Przesuwamy. I teraz. Uno.